Wracając jeszcze do tego WSW, to właśnie co internet robi z ludźmi. On się tam usprawiedliwia, że nie zarabia, ale dla wyświetleń to jest w stanie zrobić wszystko. Widzieliście tego live'a, jak tam żarł jakieś nieświeże, stare śledzie z konserwy ryby. Gówno po prostu, żarby gówno dla wyświetleń. I potem mówi, że jeszcze nic z tego nie ma. Po co to robisz? Przykleiłeś się do tego PiSu, ale jak już jest słaby, pokonany, nie rządzi, to tak jakby kopać leżącego. No, jak był mocny, nie poszedłeś tam, nie wyzywałeś Kaczyńskiego, bo zaraz by było gleba i jakby się dogrzebali w życiorysie, że patostreamer jest kryminalistą, jeździł na cudzym prawie jazdy brata bliźniaka, to po prostu... No, ja rozumiem, że on tak naprawdę po tej kompromitacji ze szkolną i tak dalej, to chciał cudzym kosztem się wylansować, zrobić z siebie bohatera. Oczywiście zrobił z siebie idiotę, jak zwykle. Bo no niektórzy ludzie tak mają, no. Po pijaku tylko to są w stanie zrobić. Także nie fajnie. Natomiast jak teraz chcesz być bohaterem, to atakuj Platformę Obywatelską. Jest powódź. Tusk najpierw mówił, że powodzi nie będzie. Nie pospuszczali wody ze zbiorników w górach. Zalało najbardziej tam, gdzie rzeki są uregulowane, bo tak niestety jest, że ludzie mają takie fałszywe poczucie, że jak zainwestują w technikę, to technika ich uratuje. No i akurat z wodą, z powodziami to jest tak, że tam, gdzie rzeki są nieuregulowane, to nie ma jak gdyby strat związanych z powodziami, bo ta woda się rozlewa naturalnie na okolice z koryta, na tam tereny podmokłe, jakieś tereny przy rzece i tyle. Jeżeli ktoś zabudował budynki na równi z rzeką, z brzegiem rzeki i jeszcze do tego potem zaczęło go zalewać, więc postawił tamę, no i na przykład gromadzi się tam duża ilość wody, tama pęka pod naporem tej wody i zamiast metra zalania jest 5 metrów fala powodziowa, która wtedy niszczy wszystko. No to są właśnie skutki takiej technoarogancji, czyli ślepej wiary w to, że ktoś jest w stanie coś zrobić wbrew naturze, pokonać naturę, walczyć z naturą, ze światem, to raczej trzeba współpracować niż z nim walczyć. No bo walka czy wojna prowadzi do kontuzji, a nawet do śmierci czy straty. No jest bardzo kosztowna, nie? Jeżeli ktoś chce żyć zamiast w pokoju i harmonii ze światem w konflikcie stałym, no to To do niczego dobrego to nie prowadzi. Tusk tam obiecał teraz przecież, to największa głupota, zalanym 100 tysięcy złotych na remont mieszkania w bloku i 200 tysięcy na remont domu wolnostojącego. Niektórzy mówią, że to nie wystarczy. Z drugiej strony to jest takie, zaklajstrują ściany, wysuszą trochę i zaraz znowu ich zaleje. I do tego jeszcze zobaczcie, jaka jest polityka Platformy. Kierwiński, ten pan, który się jąkał i był posądzany o to, że tam był pijany na jakichś tam przemówieniach. A on mówi, że to tylko pogłos z mikrofonu i że ma wyniki badań z komisariatu policji, które sobie zorganizował te wyniki badań, będąc ministrem spraw wewnętrznych i administracji, czyli przełożonym policjantów. Więc on został odwołany ze stanowiska europosła i zrobili go pełnomocnikiem do spraw tam likwidacji skutków powodzi. Ale po co? Na jego miejsce wcisnęli Gronkiewicz-Waltz, tą skompromitowaną Żydówkę z Warszawy, byłą prezydentkę Warszawy, która zrobiła tą całą aferę. I zobaczcie, jaka jest polityka Platformy. W nagrodę, bo się nie dostała do Europarlamentu, zamiast ją ukryć, aferzystkę, to zrobili ją europarlamentarzystką, no. I będzie sobie tam spokojnie kasować kasę i jeszcze brać emeryturę potem europosłanki, zamiast siedzieć w więzieniu. PiS, na przykład ten afera tego Rysia Czarneckiego, który był we wszystkich partiach, a potem kosił kasę z kilometrażówek, to też jest przecież przekręt, bo zobaczcie, oni to powinni kontrolować w momencie wypłacania pieniędzy. Jeżeli coś było nie w porządku, nie powinni mu tych pieniędzy wypłacić. Ale to tak działa, że wypłacają ci wszyscy ludzie tak naprawdę, bo to jest taki haczyk, nie? Że to jest tak naprawdę jakiś ryczałt, czyli on tam oświadcza coś i ma jakiś limit i może kosić, nie? W polskim Sejmie tak samo. Jakbyście wzięli jakichś tych posłów, do któregokolwiek byście się doczepili, facet, na przykład była ta afera, że nie miał samochodu, a co miesiąc pobierał tam z 15 tysięcy złotych jakichś dodatków na to, że jeździ samochodem. Chociaż nie jeździł samochodem, ale taki dodatek miesięcznie mu przysługuje. Mógł wziąć połowę, mógł wziąć zero, mógł wziąć maksymalną kwotę, więc brał maksymalne kwoty na przykład, nie? Ale potem jak ktoś jest niepokorny, to oni mają na niego papiery, wziął kasę, jak na przykład Czarnecki oddał połowę, a nie oddał całości, to będą go ścigać, że robi jakieś przestępstwo i to jest właśnie taki szantaż dla niepokornych. Mogą ich wtedy załatwić.